Do inauguracji Euro 2012 na Stadionie Narodowym 27 dni. Aktualnie kadrę Franciszka Smudy od Warszawy dzielą tysiące kilometrów. W tureckim Belek przebywa 12 wybrańców selekcjonera. Zgrupowanie jest nietypowe, bo integracyjno-regenerujące. Piłkarze trenują mniej, ale to nie znaczy, że lżej.
Naszym celem jest jak najdalsze zajście Euro. Nie możemy za bardzo dlatego odpoczywać, musimy się do tego dobrze przygotować.
Oprócz Michała Kucharczyka w Turcji trenuje jeszcze trzech piłkarzy stołecznych klubów. Legioniści Jakub Wawrzyniak i Rafał Wolski oraz Tomasz Jodłowiec z Polonii.
Każdy widzi, jak ciężko tu pracujemy, aby dobrze się do tego przygotować. Rano zawsze mamy trening dosyć intensywny. Znaczy, no nie mówię, że aż tak, ale da się zmęczyć, a po południu, po takim treningu zasłużony odpoczynek.
16 maja w Austrii reprezentacja rozpocznie przygotowania na pełnych obrotach. Do tureckiej dwunastki dołączą wtedy pozostali kadrowicze.